Cześć, ja jestem Aguś i witam was w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery. Jak widzicie, Damian jest teraz w pracy i dzisiaj osiągnie kolejny poziom w swojej karierze. Tymczasem już powrócił do domu, szczęśliwy, zainspirowany. Co ty chcesz zrobić, Damian? Chcesz zebrać plony rośliny. Czy mamy coś do zebrania? Ostatnio bardzo dbałeś o swój ogród. <laughs> Jak widzicie, przyniosłam ogród w to miejsce, żeby wszystkie plony mógł zbierać jednocześnie, więc Damian, zajmij się ogrodem. Na razie nie widzę, żebyś miał coś zbierać, ale być może gdzieś jakiś tutaj owoc się znajdzie. O, tutaj są winogrona, więc możesz e, zebrać sobie e, winogrona. Tym samym spełnimy jego życzenie. W życiu Damiana ostatnio wydarzyło się sporo bardzo ważnych rzeczy. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to pewnie wiecie, że zaręczył się z Małgorzatą. Najwyższa pora się ustatkować, założyć rodzinę, pomyśleć o ślubie. Także Damian, wiesz co, ty musisz zająć się przede wszystkim domem, bo tutaj totalna jest ruina. Zobaczcie, prysznic zepsuty, wieża zepsuta, więc jak tylko skończysz zajmować się ogrodem, na pewno zajmiesz się naprawą. Ostatnio Damian trochę poszperał po śmietnikach w okolicy, przede wszystkim tym jednym po sąsiedzku, i znalazł części do ulepszeń kuchennych, więc możemy w sumie zająć się ulepszaniem elementów w naszym domu, tak żeby w przyszłości one się tak nie psuły. Damian odzyska części i wiecie co, od razu zajmiemy się ulepszeniem, tak żeby w momencie, kiedy wprowadzi się do nas Małgorzata po ślubie, żeby już wszystko było tak jak należy, żeby Damian był zadowolony i dumny z tego, że wprowadza swoją kobietę do tego domu. Małgorzata chce nas odwiedzić, oczywiście pozwolimy jej na to. Może nie będziemy mieli zbyt dużo czasu, żeby się nią zająć, bo w końcu, Małgorzato, przygotowujemy dom na twoje przybycie. Ona chyba jest ostatnio w niezbyt dobrym nastroju, tak przynajmniej wygląda. Wiesz co, wstrzymaj się z tym ulepszeniem. Wstrzymaj się z tym ulepszeniem, żeby Małgorzata się nie obraziła, bo ona naprawdę chyba jest niezbyt zadowolona dzisiaj. Chyba nie chciała słuchać twoich słówek, wolała usiąść do komputera. Wiesz co, chciałeś wygrać partyjkę szachów. Dlaczego by nie zaprosić Małgorzaty? Może Małgorzata potrafi grać w szachy, a jak nie, to myślę, że mógłby się nauczyć parę kroków. No dobra, to teraz ważna rozgrywka. Kolejny poziom logiki osiągnięty. Na pewno ci się przyda w twojej karierze. No już w tym momencie masz nawet jeden poziom wyższy niż jest wymagany w twojej pracy, na tym stanowisku, na którym teraz jesteś, ale my oczywiście dążymy do dziesiątego poziomu, żeby być jak najlepszym agentem. Damian wygrał, wygrał grę w szachy z Małgorzatą. Ćwicz gadki na podryw przed lustrem. Dobra, no to ćwiczymy gadki na podryw. Y, oczywiście ten już idzie do lodówki, pewnie sam chce zjeść sobie posiłek. Tak, wyjął tylko oczywiście jeden talerz. A Małgorzata to co? Małgorzata na pewno jest głodna. Od tej kilkugodzinnej gry w szachy każdy by zgłodniał. Małgorzata tak często nas odwiedza, chyba już czuje się tutaj jak u siebie. Także niewiele się zmieni prawdopodobnie po ślubie, dlatego że każdego dnia Małgorzata tutaj do nas przychodzi. Damian postanowił, że zaprosi Małgorzatę na noc, no bo w końcu jest już późno, najwyższa pora spać. Oczywiście Małgorzata się zgodziła, bo ona lubi tutaj przychodzić, lubi zostawać z Damianem na noc. Wiesz co, Damian, już jest trochę późno, myślę, że powinniście położyć się spać.
Ale najpierw, no cóż, myślę, że możecie sobie pozwolić na małe bara bara. Chyba że Małgorzata się nie zgodzi, ale wygląda na bardzo podekscytowaną tym faktem. Proszę, tym razem wybrałeś bardziej romantyczny strój. Gratulacje, Damian. Skarpetki i kapcie to jednak nie był dobry pomysł, ale myślę, że teraz już wiesz, że taki strój jest nieodpowiedni na ten moment. Oczywiście oboje teraz już śpią głębokim snem. Wyłączymy wieżę, bo to jest coś, o czym zawsze Damian zapomina przed snem. A może on po prostu lubi w każdym momencie swojego życia słuchać muzyki. Damian, za cztery godziny idziesz do pracy, a jeszcze nie przeglądałeś tych danych wywiadowczych, które musisz przed pracą oczywiście przejrzeć, także od razu się za to zabierzmy. Co do ślubu, myślę, że dobrym momentem będzie na przykład piątek albo sobota, tak żebyś jeszcze miał trzy dni wolnego po tym fakcie, żebyś mógł spędzić ten czas z Małgorzatą. Myślę, że to jest bardzo, bardzo dobry pomysł, także na ślub szykujemy się dopiero w weekend. Czy ta kuchenka będzie wyglądała inaczej? Chyba nie, ale na pewno będzie dzięki temu lepiej funkcjonowała. No więc starannie tutaj widzę, dłubię tym śrubokrętem tutaj w kuchence. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Chyba już masz na takim poziomie majsterkowania, że powinieneś wiedzieć, co robisz. I wiesz, tak przyszło mi do głowy, że moglibyśmy zrobić małe zakupy. Pierwsza rzecz jest taka, że ty chciałbyś kupić nowy instrument. Myślę, że możemy to zrobić. I kolejna rzecz, chciałabym również wykorzystać to twoje majsterkowanie, tak żeby zarobić pieniądze lub wyposażyć jeszcze lepiej dom i zrobić lepsze wrażenie na Małgorzacie. Także mam dla ciebie małą niespodziankę. Zakupiliśmy dla Damiana skrzypce. Myślę, że wkrótce zacznie uczyć się na nich grać. Oraz prezentem moim dla Damiana jest stół stolarski, tak? Żeby mógł sobie majsterkować. W końcu jest prawdziwym mężczyzną. Dlaczego by miał nie pomajsterkować, skoro naprawdę dobrze mu to idzie? Myślę, że to jest dobry pomysł. I wiecie co? W sumie jak tylko Damian ulepszy te drzwiczki, żeby nie skrzypiały, żeby lepiej się zamykały, żeby były wzmocnione, później spróbujemy coś zrobić. Czy ty już jesteś w stanie zrobić jakieś fajne rzeźby? Proszę, on już jest w stanie nawet zrobić meble. Wiecie co? Myślę, że nie będziemy zaczynać od rzeźby. Rzucimy się na głęboką wodę i zobaczymy, jak Damianowi pójdzie zrobienie na przykład krzesła do jadalni. Jestem bardzo ciekawa, jakie krzesło Damian jest w stanie zrobić. Dobrze, że masz tą lampkę, bo w ciemności piłować tutaj te elementy drewniane trochę to jest niebezpieczne. Uważaj na palce tylko. No mówiłam ci, uważaj na palce, a ty sobie stłukłeś palca.
Doyam.
Damian, naprawdę musisz być bardziej ostrożny. Ja bym wolała, żebyś ty miał wszystkie palce, jak będziesz szedł do ślubu. I wiesz co, na oczy też warto uważać, bo jednak z limem do ślubu to nie jest dobry pomysł. Małgorzacie się to na pewno nie spodoba. Krzesło nie wygląda dość imponująco.
Jest niewygodne, ale jest dość cenne. Damian, jestem z ciebie dumna, jak na pierwszy raz naprawdę dobrze ci poszło. Ale wiecie co? Przeszukując ekwipunek rodziny, znalazłam jeszcze kilka rzeczy. Przede wszystkim krzesło. Myślę, że to krzesło będzie bardziej wygodne. Jaką aurę emocjonalną ma to krzesło? Jestem bardzo ciekawa. Damian, musisz tu przyjść i zobaczyć. Czy to krzesło będzie wzmagało na przykład skupienie? Jestem bardzo ciekawa. No i kolejna rzecz. To jest jakiś stół. Nie mam pojęcia, jak się tego używa. Nie mam pojęcia, czy się tego używa. Sprawdźmy, czy możemy przystawić tutaj... Tak, to jest biurko. Nowe biurko Damian ma. Wiecie co, to możemy tutaj spróbować przestawić komputer. Zobaczcie, to krzesło wzmaga skupienie Damiana. Także super. Kolejny element, który wpływa pozytywnie na twoją karierę. Damian stwierdził jednak, że sprzeda to biurko, bo cóż, to było biurko wujka. No, myślę, że wujek nie chciałby, żeby Damian aż takie wielkie zmiany wprowadzał w tym domu. I Damian przede wszystkim sam nie chce tego robić. Także sprzedaliśmy tam to biurko, zarobiliśmy prawie siedemset simoleonów. Wiecie co, teraz sobie spojrzałam, że jeszcze jedną rzecz zna- znaleźliśmy w naszym ekwipunku. Za imprezę dostaliśmy taki oto posąg. To jest chyba posąg lodowy. Lamy. No, nie wiem dlaczego lamy, ale to chyba stał się symbol tego wypadku i Damian tak ku czci wujka postanowił, że to ta lama tutaj jednak zostanie. Tradycyjnie Damian zapomniał dzisiaj przejrzeć dane wywiadowcze, więc na pewno rano jak wstanie będzie musiał to zrobić. Damian, od pół godziny powinieneś być w pracy. Nie wiem, czy to dobrze wpłynie na twoją karierę. Dzisiaj chyba musimy na to konto popracować trochę ciężej. Pójdziesz godzinę później, ale zrobisz zadanie do końca i będziemy ciężko pracować. Dziwne zachowanie. Damian zauważył, że najważniejszy z mentorów nadzorujących postępy jego kariery ostatnio zachowuje się dość dziwnie. Unika kontaktu, wydaje się zdystansowany, jakby coś ukrywał. Damian obawia się, że mentor mógł zostać zwerbowany przez wrogą agencję. Czy powinien zgłosić swoje podejrzenia, czy spróbować osobiście porozmawiać ze swoim mentorem? Hmm. Wiecie co? Myślę, że zgłosimy to. Wydział Spraw Wewnętrznych z hukiem wykopuje mentora, od którego uczył się Damian. Mentor zarzekał się, że jest niewinny, ale przecież oni wszyscy tak mówią. Czy to pozytywnie wpłynęło na twoją karierę? Na pewno dostałeś awans. Czy teraz jesteś mentorem? Nie, teraz jesteś głównym detektywem. Także gratulacje. Widzę, że nowy smoking, jakiś tam, no w sumie nie smoking, ale nowa marynarka. Wyglądasz olśniewająco, Damian. Co chcesz zrobić? Kupić lampę basenową, ale w jakim celu? Przecież mamy lampę w basenie. Chociaż z drugiej strony to jest łatwy sposób na zdobycie tych punktów, także zrobimy to. I wiesz co? I pójdziemy również na randkę. Lampa kupiona, teraz pora zaprosić Małgorzatę na randkę. Wiesz co? Może od razu zadzwońmy do niej i ją zaprośmy. Przy okazji randka będzie formą uczczenia twojego awansu. Małgorzata, myślę, że się na pewno ucieszy z tego faktu, że już awansowałeś po raz kolejny. Damian, randka się jeszcze nie zaczęła, ty już się nudzisz. Wiesz co, to może zajmij się Małgorzatą. E, główny cel, wykonuj interakcję ze swoją sympatią, flirtuj ze swoją sympatią, usiądź i porozmawiaj ze swoją sympatią. Jesteśmy znowu w tym klubie, e, romantyczna randka w klubie Tutaj poznaliście się tak naprawdę najbliżej. Wokół sobowtóra Damiana zebrał się całkiem niezły tłumek. Chyba nieźle sobie radzi. W sumie, Damian, czy myślisz, że powinieneś zaprosić go na swój ślub? Zobaczymy. Niewykluczone, że Damian się na tym ślubie pojawi. Chcemy oczywiście po raz kolejny zrobić randkę na złoty medal. W końcu wy tak do siebie pasujecie, że jak najbardziej możecie sobie z tym poradzić. Tylko ty, wiesz co, musisz się stać bardziej flirciarski, a nie znudzony. Damian, musimy cię wprowadzić w bardziej flirciarski nastrój. Zresztą Małgorzatę również, bo ona w tym momencie jest rozbawiona. Może jakieś pocałunki was w lepszy nastrój wprowadzą. Yy, trochę w złym momencie tutaj goście przyszli. Randka już jest na złoty medal, także jest dobrze. Akurat wy nigdy z tym nie mieliście problemów. Wymasuj swoją sympatię. No dobra, no to będziemy oczywiście masować Małgorzatę. Zrób masaż. <laughs> Udało się to w końcu znaleźć. Także Damian, wymasuj plecy Małgorzacie. Na pewno jest bardzo spięta. Myślę, że po takim ciężkim dniu na pewno jej to pomoże. No może nie był to najdłuższy masaż, ale jak widać Małgorzacie się podobało. Okej, ponieważ Damian naprawdę źle się czuje, myślę, że Małgorzata nie obrazi się, jeśli skończymy tą randkę wcześniej. Damian, wiesz co, po prostu idź spać. Jutro rano może powinniśmy wziąć dzień wolny, wiesz? Chyba weźmiemy dzień wolny, także spokojnie, pozwolę ci odpocząć. Ponieważ Damian wziął dzisiaj dzień wolny, a jest czwartek, jutro już nie musiał iść do pracy, to może nawet dzisiaj pokusimy się o ślub. Co ty na to? Wiesz co, tylko przede wszystkim oczywiście musimy się tobą zająć. Damian przygotował swój najlepszy garnitur. I wiesz co? Myślę, że najwyższa pora urządzić wesele. No, nie wiem, czy dobrym pomysłem jest akurat ślub w kosmosie, ale na pewno jest jedno miejsce, w którym ten ślub mógłby się odbyć. Wszyscy czekali, łącznie z Małgorzatą i Damianem, chociaż Małgorzata postanowiła na ten moment wybrać czarną suknię, dość oryginalny pomysł. Ale dobrze, niech tak będzie. Skoro tak Małgorzata postanowiła, to jest miejsce, w którym postanowili wziąć ślub. Tak wygląda z zewnątrz. Wygląda naprawdę pięknie. Damian się postarał, wybierając lokalizację. Tutaj mamy miejsce, gdzie moglibyśmy zjeść posiłki. W ogóle tutaj są podane jakieś posiłki już w tym momencie. Jest kuchnia, w której te posiłki można przygotować. Na górę jest wejście do takiego miejsca, gdzie można odpocząć. Oczywiście na górze są toalety. Tutaj znajduje się główna atrakcja, czyli miejsce, w którym będzie ślub tutaj udzielany naszym małżonkom przyszłym. Jest basen w kształcie serca. Są stoliki, wszyscy się mogą zabawiać. Jest oczywiście bar, już wszyscy tam się dosiedli oraz jest parkiet. Także ten elegancki klub naprawdę wygląda bardzo dobrze. Ale wiecie co, czas płynie, a my jeszcze nic nie zrobiliśmy. Damian, musisz coś wypić, także od razu sięgniemy sobie po drinka. A nie, Papa Smurf zabrał nam drinka przed nosem. Zamówmy dla wszystkich drinka. Jaki to będzie drink? Może jakiś tematyczny? Jest taki tematyczny?
Koktajl proteinowy. Nie, to chyba nie jest dobry pomysł. Słodka pikanteria. Takiego drinka zamówimy dla wszystkich gości tutaj. Podziękuj gościowi za przybycie. To zaraz potem podziękujemy Elżbiecie za to, że przyszła tutaj na to wesele. Wszyscy wyglądają naprawdę bardzo elegancko, bardzo mi się to podoba. Przyszedł też mroczny kosiarz. Mówiłam ostatnio o tym, że trochę nam się ostudziły nasze stosunki i już jakby Damian zapomniał o jego istnieniu, ale my oczywiście przed samym ślubem poszliśmy do mrocznego kosiarza, przypomnieliśmy, kim jesteśmy, no i oczywiście zaprosiliśmy go. Nie wiem, czy on się czai na drinka, czy na co, ale mam nadzieję, że nikogo na tym ślubie nie zabierze. W końcu Damian postanowił, że podziękuje Elżbiecie za to, że do nas przyszła. Kolejne zadanie wykonane. E, Czy tutaj pod tym łukiem będziemy mogli wziąć ślub? Tak, tutaj będzie to miejsce, w którym ślub weźmiemy. Mroczny kosiarz postanowił, że pomoczy sobie stopy w basenie. No dobra, myślę, że może to zrobić. Damian, ty miałeś skorzystać z toalety. Jak masz wziąć ślub, kiedy nie skorzystałeś jeszcze z toalety? Biegnij na górę, naprawdę zajmij się sobą. Rozumiem, że jesteś zdenerwowany, że nie pamiętasz o własnych potrzebach, ale naprawdę powinieneś to zrobić. Najwyższa pora przystąpić do ceremonii. Zwołaliśmy wszystkich gości tutaj do środka. Mam nadzieję, że przyjdą. Kto tu się kąpie? Klaudia. Klaudia postanowiła, że troszeczkę popływa. Wiecie co? Naprawdę chciałabym, żebyście teraz to wszyscy do nas przyszli. To jest ważny dla nas moment i chcielibyśmy, żebyście wy świętowali go razem z nami. Wszyscy tutaj stoją przy nas i, i patrzą na to, jak, jak Damian całuje swoją kochaną. Damian, ty straszny masz problem dzisiaj z wykonaniem czegokolwiek. Dlaczego nie możesz pocałować Małgorzaty?
Brapna Gweeby.
Czy przeszkadza ci jej sukienka?
So nudge.
Ale miałeś objąć Małgorzatę, a nie mrocznego kosiarza. Chyba coś ci się pomyliło. Przez ciebie Małgorzata jest zdenerwowana. Pocałuj Małgorzatę, no.
Fabrice.
Damian, naprawdę bardzo rozgniewałeś Małgorzatę. Małgorzata zrobiła lekką burzę Damianowi z powodu przytulenia, jakie tam było z mrocznym kosiarzem. Ale Małgorzato, to było tylko przyjacielskie przytulenie. Wszyscy sobie poszli. Mam nadzieję, że ktoś jednak przyjdzie na nasz ślub. Dlaczego? Dlatego, że teraz właśnie przyszedł moment na ten właśnie ślub. Także może w trochę negatywnych emocjach, może jesteś zawstydzony. Mam nadzieję, że Małgorzata będzie zadowolona i że ten ślub naprawdę zostanie w waszych głowach. Słuchajcie, nikt nie patrzy na to, jak wybierzecie ślub.
Brapna. Tway.
Uwaga, pora na zdjęcie. Tak wygląda ceremonia zaślubin Damiana i e, Małgorzaty.
I tym oto sposobem chyba Małgorzata i Damian stali się właśnie małżeństwem. Ale niestety nikt nie patrzył na ten moment ceremonii, także nie udało nam się zrobić wesela na złoty medal. Tymczasem Małgorzata stwierdziła, że przy kałuży będzie robić pompki. Mam nadzieję, że to jest woda. Kurczę, myślałam, że uda nam się zrobić to złoto. Dobra, może kiedyś w przyszłości będziecie mieć dzieci i ślub waszego dziecka na pewno wtedy już urządzimy na złoto. Okej, chyba się troszeczkę udało Małgorzatę udobruchać, już jest lepiej. Ale wiecie co? Wesele właśnie dobiega końca. Tak jak mówię, goście stwierdzili, że nie będą patrzeć w momencie, kiedy akurat my będziemy brali ślub na to, co tu się dzieje. Nie uczestniczyli w imprezie. Oczywiście zobaczymy, co się dzieje tutaj z ludźmi. Wszyscy postanowili tańczyć. To jest akurat dobra decyzja. Na weselu się tańczy. Czy ktoś tutaj jeszcze jest w innych miejscach? Nie, tutaj nikt nie istnieje. Wszędzie te plamy dziwne i zobaczcie, ktoś w ogóle zepsuł lodówkę. Zepsuli lodówkę. No nie wiem, to nie jest nic dobrego. Okej, nic już więcej dzisiaj tutaj nie zdziałamy. Pora zakończyć to wesele. Czy my w tym momencie możemy wprowadzić Małgorzatę do naszego domu? Bo wiecie, ona jest naszą żoną, ale dlaczego nie mieszka z nami? Myślałam, że w tym momencie Małgorzata zostanie włączona do rodziny. Tymczasem to jeszcze nie jest ten moment. Zaprośmy Małgorzatę na noc. Jeszcze się nie wprowadziła do nas, ale myślę, że powinna zostać z nami przynajmniej na noc. I wiecie co? Również musimy uczcić ślub. Teraz już są małżeństwem, już oficjalnie mogą spać razem, mogą nawet iść na małe bara bara. Oboje idą tak jakby za karę. To jest strasznie śmieszne, bo się ekscytują tym, że idą robić bara bara, po czym idą tacy zasmuceni do tego łóżka. Było kiepsko. Bara bara poniżej przeciętnej. Naprawdę, Damian, to nie było udane bara bara, a... No nie, no to jest straszne. Słuchajcie, to wszystko idzie nie tak, jak miało iść. Ślub był nie do końca udany. Bara bara po ślubie również jest nieudane. Nie wiem, co mam z nimi zrobić. Wiecie co, ponieważ e, wydaje mi się, że gra ma problem z tym, żeby dodać do rodziny sima, którego poślubiliśmy. Użyjmy po prostu do tego kodu. Także e, my dodamy do rodziny Małgorzatę w sposób niezbyt odpowiedni, ale jednak w tym momencie Małgorzata oficjalnie stała się mieszkanką naszego domu. Mam nadzieję, że się pomieszczą. Małgorzata jest szczęśliwa. Dla niej bara bara było dobre, Damian, to tylko ty narzekasz wiecznie. Małgorzata jest rodzinna, to dlatego tak Małgorzata cały czas myśli o dzieciach, także już wszystko się chyba wyjaśniło. I cóż, myślę, że w tym momencie możemy zakończyć ten odcinek. Oficjalnie Małgorzata stała się żoną Damiana.
I jest teraz członkiem naszej rodziny. Mam nadzieję, że się cieszycie i mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o ocenach. I jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zostawcie subskrypcję pod spodem. Pamiętajcie również o dzwonku i dołączcie do grupy, jeśli jeszcze do niej nie dołączyliście. Grupa nazywa się Lagi Agi i linka oczywiście macie do niej w opisie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!